O, dobra. Czy piesek jest gotowy? Czy piesek jest gotowy? Chyba jesteśmy gotowi. Czołem kochani, z tej strony Wasza POLISHNOTES. Witam Was ponownie, albo witam Was po raz pierwszy na moim kanale i w końcu nadszedł czas na odcinek, na który wielu z Was czekało, bo wiem, że lubicie tą serię. Pierwszy odcinek bardzo Wam się spodobał i bardzo, bardzo mnie to cieszy, także ponownie będę oceniać Wasze notatki. Tak jest, na to konto na Instagramie wysyłacie mi zdjęcia Waszych notatek szkolnych, a ja je potem oceniam właśnie w takim odcinku jak ten. Dzięki temu Wy możecie się zainspirować, ja też mogę się zainspirować, a poza tym stajemy się lepszą wersją siebie. Tak mi się przynajmniej wydaje. <laughs> Tak czy siak, bardzo się cieszę, że tutaj ze mną jesteście i jeśli chcecie zostać na dłużej, to nie zapomnijcie zasubskrybować mojego kanału. Kliknijcie w dzwoneczek, wiem, że ostatnio dużo osób nie dostaje powiadomień o najnowszych filmikach, także jeśli macie, kochani, z tym problem, odkliknąć i kliknąć jeszcze raz, albo kliknąć. Mam nadzieję, że to pomoże. Możecie również zaobserwować mojego Instagrama, tam zawsze wrzucam informacje o najnowszych filmikach. Są też również moje posty tematyczne, więc możecie się również tam czymś tam zainspirować. Mam również Facebooka i TikToka, na którego również Was zapraszam. Bardzo mi zależy, żeby być z Wami w kontakcie i jestem wdzięczna za każdy pozytywny odzew, również za każdą łapkę w górę. Bardzo mnie to motywuje do dalszej pracy. No i pamiętajcie, że jeśli zdajecie maturę z biologii, albo jesteście w liceum, albo dopiero do liceum się wybieracie, to mam w sprzedaży moje notatki z biologii, estetyczne, fajne, mnóstwo zadowolonych osób i już wielu osobom moje notatki pomogły osiągnąć bardzo dobry wynik na maturze. Także jeśli szukacie fajnego, przyjemnego w nauce źródła z biologii, to napiszcie do mnie w wiadomości prywatnej, a myślę, że już wkrótce zabiorę się również za notatki z innych przedmiotów, także stay tuned. No co kochani, ja mam telefon gotowy, po tej stronie będę wyświetlać notatki dla Was, żebyście oczywiście wiedzieli, jak one wyglądają. I zaczniemy sobie od notatek zrobionych elektronicznie, podejrzewam, że na iPadzie. Są to notatki Maćka, bardzo mi miło, że mamy takiego tutaj, nie powiem rodzynka, chociaż jest trochę chłopaków, którzy również wysyłają mi swoje notatki i są one świetne. Także bardzo mnie to cieszy, bo wiem, że jakby nasza polska scena studygramowa jest głównie opanowana przez dziewczyny, a miło również tam facetów zobaczyć i Maciek jest jednym z tych przykładów. Maciek uwielbia języki, tutaj studiuje filologię angielską na specjalizacji nauczycielskiej, więc kto wie, może w przyszłości Maciek będzie Was uczył angielskiego, ale również uwielbia francuski i to właśnie notatki z francuskiego pojawią się zaraz tutaj obok i są one przepiękne.
Są ładne, estetyczne, naprawdę ślicznie wyglądają i podejrzewam, że to jest naprawdę ogromna przyjemność, żeby się z nich uczyć. Nie wiem, czy Maciek prowadzi korepetycje, ale jeśli prowadzi, to jestem pewna, że uczniowie są mu wdzięczni za te notatki. Najpierw Wam pokażę jego notatkę z francuskiego, temat mi bliski, bo również się francuskiego przez 4 lata uczyłam. Mamy tutaj dwa czasy, futur proche i passé récent. I to, co mi się w tej notatce podoba, to to, że mamy drobną czcionkę, która jest po prostu taka sama, znaczy się literki są identycznej wielkości i identycznie wyglądają. Podejrzewam, że Maciek zastosował tutaj mój trik na zrobienie własnej czcionki z pisma ręcznego, co wydaje mi się bardzo fajnym pomysłem. I to widać, że to tutaj zadziałało, bo można sobie wtedy zmieniać wielkość tych literek i po prostu dopasowywać wszystko do wielkości kartki. Jak widzicie, mamy tutaj minimalistyczny, fajny nagłówek, nie musicie robić kaligrafii, szczególnie jeśli nie jest to wasza rzecz, jeśli się w tym nie czujecie, nie wychodzi Wam i jesteście sfrustrowani, po prostu pójdźcie w litery drukowane. Jest to bardzo łatwy sposób na osiągnięcie nadal ślicznej, estetycznej notatki. Mamy tutaj delikatne zakreślenie zakreślaczem, w ogóle śliczne pastelowe kolory, to muszę przyznać. I dodatkowo ważniejsze informacje są zakreślone również delikatnym kolorem, ale nie jest on taki mocny, nie rzuca się w oczy, przez to nie jesteśmy jakoś bardzo rozproszeni, jest to naprawdę bardzo, bardzo fajne i tak de facto nie mam co się przyczepić do tych notatek, bo mamy odpowiednie odstępy po każdej stronie, jak widzicie. Mamy wszystkie elementy zaznaczone, mamy przykłady, mamy pytania, wszystko jest tutaj nam powymieniane, dzięki czemu łatwiej jest nam znaleźć konkretne informacje i to się bardzo, bardzo ceni. Widać, że tutaj Maciek ma swój system notowania, że ma na przykład odmianę czasownika zawsze po prawej stronie, po lewej stronie ma to, o czym wspomniałam wcześniej, czyli konstrukcję i przykłady i dzięki temu, jak on się potem uczy, to bardzo łatwo sobie przeszukuje różne informacje i to czysta przyjemność się z takich notatek uczyć. Następnie jeszcze mamy notatkę z grup społecznych. Nie moja działka, nie mój temat, ale mimo wszystko do ocenienia notatki mi wystarczy. Tutaj mamy znowu ten sam system notowania, czyli mamy oczywiście duży nagłówek zrobiony z dużych drukowanych liter, nic specjalnego, ale działa. Co tutaj zauważyłam, a co ja robię inaczej? Ja zwykle stosuję takie typowe notatki liniowe, więc jak na przykład wymieniam sobie w tym przypadku grupy, czyli grupy pierwotne, grupy wtórne i tak dalej, to robię jedną grupę pod drugą, a tutaj Maciek robi je obok siebie albo tak bardziej na prawo. Tutaj na przykład mam jeszcze te grupy formalne, nieformalne i są powymieniane, to są one tak śmiesznie ułożone obok siebie, ale z drugiej strony ja to rozumiem, bo dzięki temu oszczędzamy miejsce na kartce. Jest to dobrze rozplanowane, mimo że ja robię inaczej, może ja nawet robię gorzej, bo poniekąd jak mam taką jedną działkę, A tutaj mogłabym dać drugą obok, to ja tego nie robię i poniekąd marnuję miejsce na kartce. Czy się z tym zgadzacie, czy nie, możecie mi dać znać w komentarzu, czy wolelibyście mieć jedną informację pod drugą, czy może jedną obok drugiej. Możecie mi dać znać w komentarzu, będzie mi bardzo miło. Teraz będziemy mieli notatkę od osoby, której imienia niestety nie znam. Ma ona nazwę na Instagramie Ktoś na pewno, więc ktoś na pewno to jest. Tutaj macie nazwę na Instagramie i ta osoba również wysłała mi swoje notatki, tutaj akurat z biologii, z układu wydalniczego. I co w tych notatkach jest ciekawe, to fakt, że są one absolutnie czarno-białe, są one monochromatyczne, elementy szarości, czarny i w sumie tyle, na co się śmiesznie patrzy, no bo człowiek by oczekiwał kolorów, ale jednocześnie widać, że ta osoba miała szary zakreślacz i go użyła do zakreślenia najważniejszych informacji, więc w sumie ma to jak najbardziej sens. Co mi się jeszcze w tej notatce podoba, to to, że została zastosowana taśma papierowa ozdobna po bokach, dzięki czemu notatka się jeszcze bardziej wyróżnia i wygląda to naprawdę bardzo, bardzo ładnie. Jak widzicie, ta taśma jest poukładana na różne sposoby, dzięki czemu nie jest to coś takiego nudnego. Bardzo mi się to podoba i w sumie jakbym mogła, to bym sama sobie takie coś zastosowała. Jest to jakiś fajny pomysł dla Waszej inspiracji. Jeśli przejdziemy do samej notatki, to mamy oczywiście fajną tabelkę, mamy rysunki zrobione bardzo dobrze, są one ponumerowane. Do czego, znaczy się może, co ja bym inaczej zrobiła? Ja bym może, skoro już ta osoba ma takie drobne pismo, zresztą ono jest bardzo fajne, to nie robiłabym tych cyferek takich dużych. Ewentualnie bym je jakoś zakreśliła w kółeczku czy w kwadraciku, jedynkę, dwójkę, trójkę, czwórkę, żeby po prostu nie było aż takiego dużego kontrastu między tą ogromną cyfrą, a potem malutkimi literkami. Wiadomo, że to się wyróżnia, mimo wszystko jest to coś, co mnie lekko, powiedzmy, rozprasza, ale oczywiście jest to znowu kwestia indywidualna, więc jeśli tej osobie to pasuje, to mi również to pasuje. Ja to mówię jakby ze swojej perspektywy. Tutaj jeszcze widzę, że jest kwestia kaligrafii. Tutaj znowu trzeba się odnieść do tej metody, którą Wam pokazywałam w filmiku, jak robić kaligraficzne nagłówki, ponieważ jeśli idziemy w górę naszym brushpenem, to robimy linię cienką, a jeśli idziemy w dół, to robimy grubą. I tutaj jak widzicie, coś się tutaj z tym brushpenem podziało, możliwe, że jest bardzo niewygodny do użycia i linie, które powinny być zrobione cieniutko, są grube, albo na odwrót, przez co te literki są raz grubsze, raz cieńsze i wygląda to delikatnie chaotycznie. Również widzicie, że połączenia niektórych literek mają różne odległości. Między U a K nie ma w ogóle jakiegokolwiek dystansu, a potem w wydalniczym mamy już wszystko w porządku, tak jak być powinno, więc tutaj bym albo jeszcze poćwiczyła z tymi nagłówkami, robić te upstrokes na cienko i downstrokes na grubo. Oczywiście link do filmiku o robieniu nagłówków znajdziecie u mnie tutaj w opisie.
Specjalnie go dla Was przygotuję, żebyście sobie mogli poćwiczyć. I to jest właśnie taka rzecz, do której bym się jeszcze przyczepiła. Poza tym notatka bardzo mi się podoba i jest to naprawdę fajny, oryginalny pomysł, bo nie każda notatka musi być neonowa, wielokolorowa, w kwiatki, prawda, kropeczki, żeby była piękna. Taki monochromatyczny look nawet mi się podoba i jest coś takiego, co przykuło właśnie moją uwagę podczas wybierania notatek do tego filmiku. Także tak czy siak dobra robota. A teraz, moi drodzy, przykład, że notatki na lekcji, estetyczne notatki na lekcji to nie jest taka problematyczna rzecz, jak Wam się wydaje. Jest to jak najbardziej do zrobienia i takim przykładem jest Pola, która chodzi do piątej klasy, ma takie zajęcia jak Wy, też musi pisać lekcja, temat, też musi na pewno wszystko bardzo szybko zapisywać i ogarniać to wszystko naraz, ale to ogarnia i wygląda to naprawdę bardzo dobrze, estetycznie i jak te notatki zobaczyłam, mówię, kurczę, to jest to, to jest to i jestem naprawdę zachwycona, bo są to notatki proste, którym nie musicie poświęcać nie wiadomo ile czasu, a efekt jest naprawdę świetny. Zaczynamy sobie od tego, że każda notatka, każda lekcja, temat, jak zaczynamy od nowego tematu, ma inny kolor i to jest fajne, bo to jest właśnie ta notatkowa tęcza, o której Wam mówiłam w zeszycie i potem mimowolnie zapamiętujecie, jaki temat miał jaki kolor, dzięki temu łatwiej jest Wam ten temat wyszukiwać. I tyle. I to jest naprawdę bardzo łatwa rzecz. I tutaj został zastosowany również prosty nagłówek i znowu on działa. Poza tym tutaj mamy naprawdę prześliczne pismo kaligraficzne. Pola ma naprawdę bardzo ładny styl pisania i bardzo mi się on podoba i sama bym chciała taki mieć, bo moje literki w kaligrafii wyglądają zupełnie inaczej. Te są bardziej tej samej wysokości, są one takie bardziej krągłe i wygląda to naprawdę, naprawdę uroczo. Poza tym nie wiem, co to są za brushpeny, może są to te z Pentela, ale naprawdę robią robotę. Jeśli Pola będziesz widziała ten odcinek, daj mi znać w komentarzu, jakie to są brushpeny, bo robią po prostu taką robotę, chef's kiss. I jak widzicie, nie mamy tutaj nic takiego specjalnego, ekstra. Mamy jeden kolor długopisu zakreślacza brushpena, czarny długopis, który również zachwalam, pochwalam, bo uwielbiam. I mamy przede wszystkim piękne, zadbane pismo. Każda literka wygląda podobnie do siebie, co jest naprawdę bardzo ważne w estetycznej notatce. Warto jest ćwiczyć swoje pismo, bo potem nam też jest wygodniej się z takiego pisma uczyć. I wiem, co mówię, bo dawniej pisałam jak kura z pazurem i naprawdę moje pismo było okropne i dostawałam nawet uwagi od nauczycieli, żebym pisała staranniej. Dopiero jak potem zmieniłam swoje nawyki, byłam już troszkę starsza, to potem zaczęłam robić fajniejsze notatki i wygodniej mi się po prostu z nich uczyło, szczególnie że materiału było coraz więcej. I jak widzicie, mamy również tutaj fajną metodę na tabelkę zrobioną zakreślaczem, że nie robimy całej tabelki, prawda, tak jak normalnie robimy, tylko robimy taki otwarty prostokąt zakreślaczem, boki i samą górę, a następnie cienką linią robimy nasze kolumienki i jeszcze górne tutaj te segmenty mamy zrobione czarnym brushpenem. Moim zdaniem wygląda to naprawdę super i nie ograniczamy sobie tej tabelki już od razu dołem, przez co potem się okaże, że nasza nauczycielka ma do zapisania więcej niż nam się wydaje i zaczynamy się tam cisnąć w tej tabelce i zaczyna to wyglądać nieestetycznie, tylko tutaj sobie Pola otwiera tą tabelkę i po prostu dopasowuje sobie ją do jej zawartości. Jest to również bardzo fajny pomysł. Jak widzicie, nagłówki są również zrobione delikatnie, a czy naprawdę to działa? I to jest coś, co się w tych notatkach wyróżnia i co pozwala nam znowu łatwiej znaleźć konkretne informacje. I tutaj nie mogę się do czego przyczepić, szczególnie, że wydaje mi się, że to jest zeszyt A5. Pola, popraw mnie, jak się mylę, ale raczej to jest zeszyt A5. Ja zeszytu A5 nie cierpię, bo bardzo jest ciężko zrobić fajną, taką pojemną notatkę, kiedy mamy tak mało linii do zużycia, a tutaj Pola dała sobie radę po prostu na medal. Także dobra robota. Teraz, kochani, mamy notatki od Ani. Tutaj mamy oczywiście nazwę i są to notatki z chemii, również wykonane w zeszycie A5, bo na pewno A4 to nie jest. I tutaj tak, mamy zastosowane kolory, co jest bardzo fajne. I jak widziałam w Ani notatkach, każdy temat ma inny kolor, co tak jak wspomniałam, jest bardzo fajne i działa na naszą korzyść. Mamy również tutaj wykrzyknik, dzięki któremu możemy zaznaczyć najważniejszy temat. Jest on również pod kolor naszej notatki, co jest bardzo fajne. I teraz tak, jeśli chodzi do tego, co ja bym w tej notatce zmieniła, to jest to przede wszystkim jakby rozmieszczanie naszej zawartości. Zrobiłabym te notatki chyba w niektórych przypadkach bardziej zwarte albo inaczej je rozplanowała. Na przykład jak mamy tutaj tą notatkę z kwasów i mamy wzór naszego kwasu etanowego, to chyba bym przesunęła ten wzór nieco na prawo, ogarnęła go w ramkę, żeby był bardziej widoczny, a następnie obok rozpisała sobie wszystkie nasze wzory półstrukturalne i tak dalej. I popracowałabym tutaj przede wszystkim jednak nad pismem, żeby było ono po prostu bardziej wyraźne, żeby literki były po prostu bardziej do siebie podobne i po prostu przykładała więcej uwagi do detali, bo zobaczcie na przykład na te nawiasy. Są one bardziej czasami takie pod trójkąt, są bardziej ostre, czasami są bardziej zaokrąglone, mają większe odstępy między zawartością albo mniejsze i to się w przypadku takich notatek, które chcemy, żeby wyglądały na takie, wiecie, clean, aesthetic i tak dalej, takie drobne rzeczy się widzi i to się liczy. O, tutaj nawet na przykład nie mam nawiasu w jednym miejscu i to po prostu rzuca się poniekąd w oczy, rzuca się również fakt, że wychodzimy poza nawias. Wiadomo, że tutaj mamy akurat bardzo mało przestrzeni w zeszycie A5, co mnie również drażniło i zdaję sobie z tego sprawę, więc ja bym tutaj chyba popracowała również, żeby te informacje rozmieszczać tak, żeby za ten margines nie wychodzić. Czyli na przykład u góry daję sobie wzór tego kwasu, a następnie jego nazwę. Wzór kwasu na kolorowo, a potem jego nazwę, żeby po prostu ten margines zostawić w świętym spokoju. Kiedy już nam się dużo w notatce dzieje, lepiej po prostu się na ten margines tam nie rozwalać, żeby był po prostu ten ładny odstęp zachowany. No i tutaj bym również popracowała nad kaligrafią, bo znowu mamy tutaj ten problem, że mamy przypadki, gdzie linia jest bardzo, bardzo cienka, a reszta literki jest po prostu bardzo gruba, za gruba, więc tutaj albo bym po prostu jeszcze troszkę poćwiczyła, albo bym po prostu poszła w litery drukowane, szczególnie jeśli mamy mało czasu, bo zdaję sobie sprawę, że Ania może mieć taką sytuację, że nauczycielka z chemii po prostu leci jak kubica po tym torze I po prostu pójść w jakiś łatwiejszy nagłówek, który nie zajmie nam tyle czasu, będzie wyglądał wystarczająco estetycznie. Możemy go wtedy również zakreślić tym różowym kolorem i będzie to naprawdę wystarczająco i wszystko będzie wyglądać ładnie. I tak szanuję każdą osobę, która używa zeszytów A5, bo dla mnie to jest naprawdę męka. Bardzo Ci dziękuję za przesłanie swojej notatki do mnie. W porządku, czas na ostatnią notatkę tego odcinka i ta notatka została mi podesłana przez Amelię, która chodzi do 8 klasy i również swoje notatki robi w zeszycie A5. Znowu szacun i te notatki po prostu również są przepiękne, ale tak proste, że to jest aż po prostu... Ja się bardzo z takich notatek cieszę, bo często Wam mówię, że naprawdę można zdziałać cuda, nie używając nie wiadomo czego, po prostu pójść na łatwiznę, tworzyć proste rzeczy, które robią naprawdę taki efekt i tyle Wam starczy. Nie musicie robić nie wiadomo jakichś dziwnych rysuneczków czy innych takich rzeczy, które czasami nam zabierają bardzo dużo czasu. I tutaj macie przykład takiej notatki, która również została zrobiona na bieżąco na lekcji. I jak widzicie, tutaj mamy wszystko fajnie rozplanowane. Amelia wie, co robi, wie, jak mają jej notatki wyglądać. Używa de facto, podejrzewam, maksymalnie 3 dodatkowych przyborów poza czarnym długopisem, który zresztą robi robotę. Jest naprawdę super działa. Nie wiem, co to za długopis. Amelia, jak możesz, to daj mi znać. Możesz mi dać znać albo tutaj w komentarzach, żeby inni wiedzieli, albo w wiadomości prywatnej. Tak czy siak widać, że naprawdę długopis robi robotę. Dodatkowo dobrała sobie kolor dodatkowy, żeby zaznaczać sobie najważniejsze informacje, co w przypadku długiego, dyktowanego tekstu naprawdę robi robotę, bo od razu na tej notatce widzimy, co jest tutaj najważniejsze. Mamy Chińską Republikę Ludową, mamy Mao Zedonga, mamy nacjonalistów, komunistów, wszystko na czerwono zresztą, co w sumie pasuje. Tak czy siak, tutaj widać, co jest najważniejsze i dzięki temu łatwiej zapamiętujemy te słowa klucze, one tam są i mimo że tekst jest na całą kartkę, to od razu widzimy, co jest najważniejsze. Data również jest zaznaczona na czerwono, co również jest bardzo dobre. Zresztą ostatnio w filmiku się Was pytałam, czy możecie czerwonego używać. Tutaj, jak widać, Amelka czerwonego używać może. Co mnie tutaj zachwyciło, to ten nagłówek. Oczywiście znowu ta piękna czcionka, która jest naprawdę śliczna i chyba się muszę jej nauczyć, bo naprawdę robi genialny efekt. Jestem zachwycona, jak super można użyć biały długopis i zrobić prześliczny nagłówek używając czerwonego brushpena. Ciężko mi tutaj przez jakość Instagrama dostrzec, czy był tutaj jakiś inny kolor, czy to jest pomarańczowy, który przechodzi w czerwony, czy nie, ale powiedzmy, że mamy tutaj tylko czerwony. Robicie sobie, prawda, napis, potem sobie robicie te placuszki jak u zebry białym długopisem i macie piękny nagłówek. Dodatkowo tutaj jeszcze widzę, że zrobiona została ta mała gałązeczka, która też robi robotę. I powiem Wam, to jest naprawdę coś fantastycznego i w taki sposób możecie sobie bardzo fajnie rozpocząć nowy temat albo nowe zagadnienie, które na przykład wiecie, że na pewno się pojawi na jakimś sprawdzianie i tutaj to wypadło super.
Co mi się jeszcze podoba, to fakt, że Amelia ma swój system zaznaczania po kolei myślników. Ma takie, nie wiem, czy to są trójkąciki, czy co to jest, ma takie znaczki, takie powiedzmy otwarte trójkąty, które też niesamowicie mi się podobają. Oraz ma znowu A, B, czyli ma najpierw cyferki, potem literki i potem trójkąciki i to się super sprawdza i podejrzewam, że Amelia stosuje ten system w każdej swojej notatce szkolnej, dzięki czemu się w tych notatkach nie gubi. W sumie znalazłam jeszcze jedną notatkę od niej o rolnictwie w Afryce i jak widzicie, znowu ona korzysta z tego samego systemu zaznaczania informacji, czyli mamy najpierw cyferki, potem mamy literki i mamy te nasze półtrójkąciki, które są naprawdę super. No i oczywiście propsy za pismo, bo jest ono bardzo ładne, czytelne, takie wręcz drukowane i bardzo, bardzo mi się podoba. I jest to naprawdę fajna, czysta notatka i podejrzewam, że znajomi pożyczają od Amelii zeszyty. Ale Wy nie musicie od nikogo pożyczać, bo jak widzicie, nie trzeba włożyć w to dużo pracy, żeby zrobić samemu taką fajną notatkę. I mam nadzieję, że moje filmiki Wam w tym pomagają, żeby robić coraz lepsze notatki, żeby coraz lepiej się uczyć i żeby coraz lepiej menedżerować, zabrakło mi słowa, niech będzie taki dziwny twór, menedżerować swoim czasem. Także naprawdę bardzo się cieszę, kiedy dostaję od Was pozytywny odzew, że odcinki Wam się podobają, że zmieniacie swoje nawyki, że zmieniacie swoje pismo i naprawdę wtedy radość w sercu mi rośnie, bo bardzo się cieszę, że moja praca i całe moje serce, które wkładam w ten kanał oraz Instagrama i inne media społecznościowe, że to się Wam podoba i to się sprawdza. Także mam nadzieję, że zostaniecie ze mną jak najdłużej. Jeśli chcecie, żeby Wasze notatki pojawiły się w tym filmiku, to jeszcze raz powiem, wysyłajcie mi dobrej jakości, bo Instagram strasznie psuje jakość, dobrej jakości zdjęcia na to konto wiadomości prywatnej. Mam nadzieję, że Instagram mi znowu nie usunie wiadomości, tak jak zrobił mi ostatnio. Miejmy nadzieję, że nie, a ja potem wybieram notatki i pokazuję je w tym właśnie odcinku. No i oczywiście wybieramy notatkę odcinka, także dajcie mi koniecznie znać w komentarzu, która notatka podobała Wam się najbardziej, bo było ich naprawdę sporo w tym odcinku. No i oczywiście dziękuję Wam serdecznie za oglądanie i mam nadzieję, że zobaczymy się następnym razem, a jeśli chcecie być ze mną bardziej w kontakcie, to zapraszam na moje media społecznościowe. Trzymajcie się ciepło i cześć, cześć!